Witaj! W tym filmie instruktażowym dowiesz się, jak dodać nową żarówkę Easy Smart do aplikacji Easy Smart. Uruchamiamy aplikację Easy Smart i w prawym górnym rogu wybieramy ikonę plusa. Wybieramy Add Device, czyli dodaj urządzenie, i pierwszą opcją jest dodawanie oświetlenia. Na dole potwierdzamy, że chcemy dodać nową żarówkę. Ponownie klikamy na dole Add Device i włączamy żarówkę. Żarówka zostanie automatycznie znaleziona i dodana do aplikacji. Potwierdzamy na samym dole przyciskiem Done, czyli gotowe. I nasza żarówka już jest dodana w aplikacji i możemy nią sterować.